Patriotyzm to nigdy jeden Polak przeciw drugiemu Polakowi. Tak, Dzień Niepodległości to dzień zjednoczenia. To tu w Gdańsku nasz papież uczył nas istoty solidarności. Pamiętacie te jego słowa? Solidarność to nigdy jeden przeciw drugiemu. Solidarność to zawsze jeden z drugim. Więc dzisiaj możemy chyba powiedzieć słowa podobne. Patriotyzm to nigdy jeden Polak przeciw drugiemu Polakowi. Patriotyzm to zawsze Polak razem z Polakiem. Różnimy się, spieramy się. Słuchajcie, różnorodność to nic złego. Różnorodność jest i może być w przyszłości źródłem naszej siły. Ale ta różnorodność, te różnice, te spory nie mogą rodzić nienawiści, pogardy, przemocy. Tu z tego miejsca, tu w Gdańsku, ten apel, aby wyrzec się w polskich dialogach, w polskich rozmowach, w polskich relacjach przemocy, ma swoją szczególną moc.